Obejrzyj, udostępnij i subskrybuj, bo polityka dotyczy nas wszystkich.
Ludzie mówią, że pan podpisał Zielony Ład.
Bardzo dobrze, że pan... No to świetnie, bo wszystkich państwa zachęcam. Zajrzyjcie do konkluzji właśnie z 2019 roku. Polska jest tam wyłączona, co jedyny raz się zdarzyło w tym reżimie Traktatu Lizbońskiego. Jedyny raz od 15 lat. Do dzisiaj się nie zdarzyło nic takiego, ponieważ Rada Europejska się nie zgadzała na to, żeby jakikolwiek kraj miał wyjątek. Nie tylko w tej sprawie, w dziesiątkach innych spraw. Grudzień 2019 roku. Zaglądnijcie Państwo do konkluzji. Całonocne negocjacje. Do samego końca obroniłem pozycję Polski. Polska jest wyłączona z celu klimatycznego. Ale to nie wszystko. Potem von der Leyen i Timmermans wściekli się i na moją blokadę, na to, że się na każdej Radzie Europejskiej, wystarczy zajrzeć do stenogramów, do moich wypowiedzi, nie tylko na doorstepach, ale także do moich wypowiedzi na Radzie Europejskiej. Oni się wściekli i jak gdyby ubrali ten Zielony Ład, Fit for 55 w 14 dyrektyw. 14 dyrektyw, potem stwierdzili, możemy przyjmować kwalifikowaną większością. Dlaczego tak powiedzieli? Dlatego, że wiedzieli, że w procedurze głosowania na zasadzie jednomyślności Polska się nie zgodzi.
Polityka bez cięć, bez komentarzy. Tylko fakty.